Chiny będą rozdawać darmowe juany związane ze swoim oczywiście chińskim C B D C. Ethereum przebiło tysiąc dolarów, a fee transakcyjne poleciały to the moon, nawet pięćset gwei było. Ktoś pokazywał, że fee transakcyjne doszły do kilkuset dolarów. Bitwise ma pięćset miliardów dolarów w środkach, którymi zarządza, a Uphold jako jedyna firma ze Stanów Zjednoczonych ma jaja i stwierdziła, że do wyroku sądowego nie będzie wycofywać X R P. Cześć, z tej strony Mike, witam Was w Krypto Newsach Light, zapraszam na wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain, a na końcu małe podsumowanie i zobaczycie dzisiaj coś mega, mega po prostu hit internetu. Zaczynamy! Dzisiaj zaczynamy od Komparika. Chiny rozdają dwadzieścia milionów cyfrowych juanów. Chiny nadal testują e-juana. Okazuje się, że miasto Shenzhen rozdaje kolejne, słuchajcie, to jest nie pierwszy raz, dwadzieścia milionów juanów to jest około trzech milionów dolarów. Wszystko w ramach trwającego obecnie testu cyfrowej waluty banków centralnych. Oczywiście oni cały czas testują. Z tego co wiem, to w ich planach mówili o tym, chcą mieć dziesięć milia-, e, miliard użytkowników w przeciągu dziesięciu lat. Powiem Wam szczerze, słuchajcie, brały, brali ludzie udział w jakiejś tam loterii i sto tysięcy czerwonych paczek, każda z nich będzie warta dwieście, e, cyfrowych juanów, czyli jedna osoba nie dostanie dużo, ale to zawsze jest jakaś kasa za darmo, a wiadomo, że jak się kończy rozdawanie kasy, przechodzimy sobie dalej. Ethereum wyprzedzi-, przebiło tysiąc dolarów, ale oczywiście gas fee są tutaj ogromnym problemem. Zajrzymy sobie na szybko na Etherscana. E, gdzie to jest w analizie rynku na Etherscanie, słuchajcie, Ethereum Gas Tracker. sto pięćdziesiąt gwei, trzy dwadzieścia jeden to jest gołe Ethereum, pamiętajcie, a smart contract będzie razy dziesięć, trzydzieści dolarów. Masakra. Fee transakcyjne po prostu biją. Ethereum było chyba po tysiąc sto pięćdziesiąt albo po tysiąc sto piętnaście, trzydzieści procent wzrosło. Już oczywiście ludzie okrzyknęli na CoinPaprice, że tutaj market się zaczął. No Ethereum, jak widzicie, tysiąc jedenaście w tej chwili. X R P wróciło na czwarte miejsce. Opłaty transakcyjne są masakryczne. Zobaczcie, jak to wyglądało. Sobie szło powoli do góry, nagle jep i w górę. Oczywiście ta ostatnia świeczka została zdjęta, został tylko knot. Ale oczywiście jest to ogromny problem. Ethereum, e, Ethereum sześćset procent do dolara, trzysta procent do bitcoina, także rośnie bardzo ładnie. E, zobaczcie, że, e, Ethereum cierpi z powodu efektów <laughs> anty, antysieciowych. E, każdy użytkownik, e, czyni system mniej użytecznym dla innych użytkowników przez tworzenie tłumu. Na przykład kosztuje sto dolarów, aby tradować na Uniswapie. Zwykłe wysyłanie Ethereum jest około dziesięć dolarów, tak? No, górnicy mogliby to zro-, e, mogliby to rozwiązać, zwiększając gas limit, ale po co? No przecież po co? Przechodzimy sobie dalej. Dobry Sametri-, e, Samarytanin wpłacił dwieście osiemdziesiąt tysięcy dolarów w bitcoinie na ten WikiLeaks Defense Fund. To jest fundusz, który powstał który, który powstał oczywiście, osiem i pół bitcoina tam zostało wysłane. Chodzi, aby obronić WikiLeaks. Defense Fund jest zarządzany przez Courage Foundation, która oczywiście chodzi tutaj o ten proces, proces o opłatę tych wszystkich kosztów procesowania przez, przeciwko dziennikarzom, a także whistleblowers. Whistleblower to jest takie określenie na osoby, które tam przecieki różne daje, bo uważa, że co, co się dzieje, to oczywiście nie jest nic dobrego. Chodzi oczywiście o pana Juliana Assange'a, o którym będzie za chwilę, a zasadniczo to mogę chyba nawet już tu od razu przesunąć. E, tak, e, zobaczcie, e, sędzia wydał werdykt i stwierdził, że Julian Assange nie będzie ekstradowany do Stanów Zjednoczonych. Jest on oczywiście założycielem WikiLeaks, wiele tajnych dokumentów ujawnił. Była ekstradycja do Stanów Zjednoczonych, ale brytyjski sędzia podjął decyzję, że Assange nie powinien być ekstradowany. Oczywiście tutaj stwierdzono, że mogą być problemy ze zdrowiem psychicznym. Sędzia stwierdził, że Assange mógłby popełnić samobójstwo, jeżeli zostałby ekstradowany. Oczywiście grozi mu Guantanamo albo coś jeszcze, jeszcze gorszego. Tym sędzią dystryktowym, nie, zobaczcie, to jest pan, czy właściwie District Judge Baraitser, powiedział tutaj w oświadczeniu, że widzę, że zdrowie psychiczne pana Assange'a jest w takim stanie, że będzie tutaj bardzo opresywnym, aby go ekstradować do Stanów Zjednoczonych, tak? I że oczywiście Assange stwierdził, że woli zostać w tym. No i tyle. I tyle zasadniczo. Dobra sprawa, przechodzimy sobie dalej. ICONLOOP zabezpieczył wsparcie rządu, aby testować blockchainowy projekt praw jazdy. Czyli zobaczcie, e, oczywiście chodzi tutaj o blockchainową firmę ICONLOOP. Jest to firma z południowej Korei i ona będzie chciała testować tutaj licencje, znaczy te prawa jazdy na blockchainie, oczywiście w tym kraju, w południowej Korei, dzięki wsparciu południowo-koreańskiego Ministerstwa Nauki, tak? Generalnie testują oni zdecentralizowaną tożsamość, nazywa się to D I D, czyli Decentralized Identity. To jest technologia, która oczywiście ma zarządzać tymi danymi. To jest świetne zastosowanie dla, dla blockchaina. I co ciekawe, zobaczcie, że w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku pojawiły się raporty, że około milion południowo-Koreańczyków już mają właśnie takie prawo jazdy na blockchainie. No, to jest pieśń przyszłości na pewno. Przechodzimy sobie dalej. Zobaczcie, Bitwise ma już Assets Under Management, czyli y, aktywów w zarządzaniu. Ta kwota przekroczyła pięćset milionów dolarów. Instytucje coraz bardziej wchodzą w krypto. Bitwise to jest oczywiście fundusz inwestycyjny. Pełna nazwa e, Bitwise Asset Management, e, Bitwise Asset Management. Kolejny krok milowy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W dwa tysiące dwudziestym oczywiście też świetnie się to rozwijało.
I zobaczcie, zwiększyło się to o sto osiemdziesiąt, sto milionów dolarów w porównaniu do dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego roku. Tak, tu był komunikat, e, prasowy. I zobaczcie, to jest podzielone na fundusze. Jest tutaj Bitwise, e, ten Crypto Index Fund, który oczywiście tutaj wychodzi na rynek kryptowalut. Fundusz przetrzymuje bitcoiny, ethery i litecoiny, a także niektóre inne kryptowaluty. I zobaczcie, Bitwise, współzałożyciel Bitwise'a, C E O stwierdził, że e, prędkość, z jaką inwestorzy profesjonalni wchodzą do krypto, jest po prostu niewiarygodna. No. No i teraz oczywiście, jak sobie spojrzymy, to stąd się biorą ceny, że Bitcoin dalej trzydzieści tysięcy, była korekta na Bitcoinie, a Bitcoin dalej się trzyma. Przechodzimy sobie dalej. Uphold nie zdelistuje X R P, zanim sąd nie podejmie decyzji. Brawo! Pierwsza firma, która ma jaja i która nie, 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 nie tutaj, jak to się mówi, pod dupą się nie pali. E, procesor płatniczy stwierdził, a także giełda stwierdził, że dopiero ki-, kiedy zostanie, zobaczcie, e, proces sądowy, ten pozew zostanie rozwiązany, czyli kiedy będzie prawomocny wyrok. Uphold zdecydował, e, aby kontynuować listing X R P do momentu, e, do momentu i chyba że mm, ten, e, skarga tego S E C u jest, e, adjudicated. Tak, czyli to jest jakaś tam zasądzana, adjudicated, czyli będzie wyrok w, w, na korzyść S E C u. Wtedy oczywiście podejmą decyzję. No i cóż, i o fajne jest stwierdzenie tutaj. Mm, zobaczcie, wierzymy, że inne firmy przyjmą podobną strategię, mm, za-, zamiast pchania się naprzód i po prostu, e, palenia się pod tyłkiem. Tak, tak przynajmniej w ogłoszeniu. Czekamy, w lutym pierwsza rozprawa. Przechodzimy sobie dalej i zobaczcie, hodlerzy X L, X R P, e, proszą sąd, aby zatrzymał, e, aby zatrzymał, przestał, może nie, nie zatrzymał, aby zakazał, e, S E C nazywanie ich, e, ich tokenów securities, tak? E, inwestorzy X R P nie chcą, aby oczywiście tak były nazywane. Jest między innymi, e, kilku takich inwestorów, w tym, e, złożyło proces do sądu w Rhode Island i chcą oni oczywiście zmienić tutaj, e, ten tok sprawy przeciwko firmie Ripple. E, chodzi tutaj oczywiście o to, że zobaczcie, to jest właśnie bardzo dobre stwierdzenie. Zamiast chronić inwestorów i udzielać informacji, aby pomóc inwestorom, e, dokonywać, e, doinformowanych decyzji, tak jak jest to wymagane przez, e, warunki, ten mission statement z, e, agencji S E C, respondent wiedząc, e, wiedząc, knowingly, czyli wiedział o tym i celowo spowodował straty wielomiliardowe, e, tych niewinnych inwestorów, któ-, którzy kupili, wymieniali, otrzymywali lub pozyskali, e, cyfrowe aktywo X R P, między innymi w wymienionych tych, e, petitioners, czyli ci, którzy złożyli tą petycję.
I tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, sprawa jeszcze się nie skończyła. No bo faktycznie, słuchajcie, dziewięćdziesiąt pięć procent klientów X R P jest spoza Stanów Zjednoczonych, dziewięćdziesiąt procent X R P podobno, licząc tych oczywiście przez firmę Ripple, jest trzymane przez, yy, przez zewnętrzne podmioty, a ci tutaj uwalili rynek i to tak konkretnie. Przechodzimy sobie dalej. A T H, czy A T H może bym powiedział, bo od A T H forma, chyba forma ta forma mnoga to jest A T H. Spotkały się z sezonem altów. Pięć rzeczy, które obserwować w tym tygodniu na Bitcoinie. Bitcoin oczywiście uchronił, dalej trzydzieści tysięcy dolarów trzyma się. No i teraz zobaczymy, tak, zobaczcie, akcje oczywiście w, idą w górę, a Bitcoin flipuje doła. <laughs> Czyli generalnie zobaczcie, Dow Jones y, mają rekordowe, rekordowe wysokości, ale co ciekawe, B T C U S D flipping osiągnęło trzydzieści tysięcy sześćset punktów. Pierwszy raz, gdy cena tutaj zbliżała się do trzydziestu czterech tysięcy i wyżej, tak? Pierwszy raz to sflipowało. A jaka jest wartość tego Dowa? Nie wiem. E, tu jest jakiś właśnie ten indeks. No i cóż, słuchajcie, zobaczcie, tutaj oczywiście odbicie poprzez to, że jest szczepionka, która tutaj napędza te cykle i tak dalej, i tak dalej, to co, będzie niekończący się, e, niekończący się wzrost? A tu oni już stwierdzają, zobaczcie, futures gaps may stay forever unfilled. Chodzi tutaj o gapy na kontraktach i że podobno ta luka się nie wypełni. Tutaj jest kolejna luka, która może się nie wypełnić. To jest związane oczywiście z tym, że oni nie handlują w weekend. I później otwarcie jest, jest dziura, po prostu robi się w wykresie. No trudno, żeby się nie robiło, nie? No, a co wy sądzicie? Co dalej z Bitcoinem? Przechodzimy sobie dalej i tu jest fajna informacja dla wszystkich posiadaczy Stellara. Rząd ukraiński wybrał Stellar Development Foundation, aby pomógł im zbudować narodową cyfrową walutę. Chodzi oczywiście o C B D C. Ukraina chce mieć własne C B D C i do tego zostało wybrane właśnie Stellar Development Foundation. Wybrano to oczywiście Ministerstwo Cyfrowej Transformacji, takie fajne ministerstwo mają. Wierzymy, że współpraca ze Stellar Development Foundation będzie, będzie tutaj zyskiem dla rozwoju tego przemysłu cyfrowych aktywów, a także integracji w globalny ekosystem finansowy. No, tylko oczywiście tam pytanie, czy to będzie na Stellarze chodzić, czy może coś innego. No zobaczymy, zobaczymy, to jest tylko na razie taka zapowiedź, jeszcze do, do zrealizowania daleko. Przechodzimy sobie dalej. Firma górnicza z branży z branży bitcoina kopania Marathon Marathon Patent Group kończyła zbiórkę finansów. Nie wiedziałem, że to się... A, to się nazywa, zobaczcie, myślałem, że to się nazywa na Marathon, bo tak w skrócie było, a to się nazywa, całkowita nazwa to jest Marathon Patent Group, czyli Mara. Zebrali oni dwieście milionów dolarów finansowania. Oczywiście jest to spółka notowana na Nasdaqu, zajmuje się górnictwem. Kupili oni, słuchajcie, sto trzy tysiące sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, nie, sto koparek, tak? sto trzy tysiące sześćdziesiąt koparek i oczekują, że tu będą one produkowały dziesięć trzydzieści sześć exahasha mocy obliczeniowej. piętnaście tysięcy dwieście jednostek ma być dostarczone w pierwszym połowie, w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a firma, która tutaj, firma oczekuje, że zainstaluje cztery tysiące koparek w lutym, sześć tysięcy trzysta w marcu i cztery tysiące osiemset w kwietniu. No Bitmain tam se nie poradzi, słuchajcie, no nie obserwowaliście w większości tego, ja też nie. No powiedzmy, ja gdzieś tam od już kwietnia zacząłem się interesować kryptowalutami dwa tysiące siedemnasty, ale zanim na dobre wsiąkłem w to środowisko, to był gdzieś tam już wrzesień, październik, a kanał założyłem, kanał założyłem tak naprawdę w grudniu, więc cały ten cykl szesnastego roku mnie pominął. Teraz możemy na naszych oczach obserwować, co się da, co się dzieje. Jeżeli ktoś ma ochotę, to oczywiście może zajrzeć sobie do starych kryptowalutowych niedziel z Mike'iem. Poszukajcie sobie, słuchajcie, jeśli chodzi o nastroje, szczególnie nowe osoby. Zobaczcie, jak to wyglądało. Wyglądało na przykład w styczniu, grudzień dwa tysiące osiemnasty, styczeń dwa tysiące, styczeń dwa tysiące dziewiętnasty, jak różniło się świętowanie dr-, pierwszej rocznicy kanału Mike Satoshi, drugiej rocznicy kanału Mike Satoshi i trzeciej rocznicy kanału Mike Satoshi. Zastanawiam się, czy ja w ogóle świętowałem pierwszą. No, druga rocznica to było w przejściu na dwudziesty rok, więc nie było tragedii. Przechodzimy sobie dalej. Słuchajcie, Jimmy Cramer został przekonwertowany przez Pompliano na zwolennika Bitcoina i już zarobił po tym, jak Bitcoin spompował na trzydzieści tysięcy dolarów, jak to określili, took profits, tak? Oczywiście jest to gospodarz C N B C Mad Money, Jim Cramer, e, ujawnił, że chciał kupić, że zamierzał kupić Bitcoina po tym, jak pojawił się Pompliano. Kupił on bitcoiny w przedziale siedemnaście osiemnaście tysięcy dolarów. Później wzrosły one sto tysięcy i stwierdził on, że wyciągnął już, czyli nie sprzedał wszystkich, ale zobaczcie, w, taking out the initial amount he invested in the asset, czyli wyciągnął tyle, czyli już jest, o zobaczcie, wyjąłem wszystko to, co włożyłem, to będzie, będę reszcie, pozwolę reszcie, aby zarabiała, tak. <laughs> Także słuchajcie, dobra cena, nie? siedemnaście osiemnaście, no niektórzy z nas kupowali po trzy, a niektórzy już w ogóle taniej wcześniej. Bitcoin oczywiście dojechał do trzydziestu czterech, także fajnie to wygląda i na razie bardzo fajnie. Przechodzimy sobie dalej i słuchajcie, zobaczcie, wszyscy tu się podniecają, że FinCEN, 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 ale amerykańscy prawodawcy, lawmakerzy, myślę, że kongresmeni tu też się dołączą, stwierdzają, że ten rush process, czyli pośpieszny proces, e, zagraża wartości, takiej wiarygodności e, FinCEN-u, tak? Oni chcą monitorować transakcje kryptowalutowe, ale tego nie można zmie-, ten, nie można tego pośpieszać, tak? Więc prawodawcy tutaj wystąpili z wnioskiem. Chodzi tutaj o to, że FinCEN chce, aby wszyscy firmy raportowały, jeżeli klienci ich przesyłają dziesięć tysięcy lub więcej kryptowalut w ciągu dwudziestu czterech godzin, tak? Przez swoje, tam jest Bank Secrecy Act i tak dalej, mają raportować bezpośrednio do FinCEN-u, e, agencji oczywiście Departamentu Skarbu. E, dodatkowo chcą, aby wszystkie transakcje, które są wysyłane do portfeli prywatnych, tak? Oczywiście tutaj ten debil Mnuchin coś, coś tutaj robi, ale okazuje się, że prawodawcy mówią: hola hola, wy to dobrze dopracujcie, jeszcze na razie to jest za, za wcześnie. Takie pośpieszne regulacje, ja nie wiem, no co tam się będzie w tych Stanach Zjednoczonych działo, prawdę mówiąc nie wiem, przechodzimy sobie dalej. C E O, C E O Abry twierdzi, że fundamenty Bitcoina są takie doskonałe, no, no spokojnie, panie Abra, abracadabra, bum cyk cyk. Nie, Bitcoin bloki małe myk, no. Rosną nam fin transakcyjne na S fale perfekcyjne. I oczywiście odnosi się do wojny przeciwko bitwy przeciw firmy Ripple przeciwko agencji S E C. No stwierdził on oczywiście tak, że fundamenty są per-, perfekcyjne i w ogóle będzie wszystko, wszystko wspaniale i tarara, usia, siusia. I oczywiście wypowiedział się do tej, do tej wojny. Problem, który mam z S E C-iem, ze stroną S E C-a, że czekali oni osiem lat. To jest po prostu szalone. Nie, nie rozumiem tego, ok. No oczywiście ciężko się nie zgodzić. Tu macie cały wywiad. Wiecie co? Właśnie, jak obstawiacie? Jak obstawiacie? Są trzy obstawienia. Może zrobię wam na live'ie następnym jakiś ten. Kto wygra, kto wygra sprawę? Ripple? S E C? Czy może ugoda? Trzy do wyboru. Każdy szczęściu dopomoże, każdy dzisiaj wybrać może, z jakiego to było filmu, kto pamięta. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, jest zwo-, zwolennik własnego przyrodzenia John, John McAfee i okazuje się, że tutaj odrzucono areszt domowy. John McAfee, oczywiście żona, właściwie Janice McAfee. E, dzisiaj jest dziewięćdziesiąty dzień zatrzymania McAfee'ego w Hiszpanii i okazuje się, że sąd, czy tam nie wiem kto tam, e, dziewięćdziesiąt dni został zatrzymany i okazuje się, że mm, jego wniosek o areszt domowy został oczywiście, został oczywiście odrzucony. Zobaczcie tutaj właśnie. He has been denied the possibility of continuing his detention under house arrest. Czyli siedzi w ciupie, panie. Walił pan, żeś ciągle głupa i dla pana przyszła ciupa. Światła słońca nie zobaczysz. No.
Prędzej się tam wyburaczysz. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, jest kolejny celebryta. Peteru Schiffu twierdzi, że Bitcoin osiągający trzydzieści tysięcy dolarów to jest szczyt, to jest market top. Tak Peteru Schiffu, ekspert od, e, ekspert od złota. No, panie, pan chyba, pana złota to chyba zacznie rdzewieć. I oczywiście Financial Times pisał o Bitcoinie, a, e, <laughs> a Peteru Schiffu pisze, no wiecie co, no, no nie jest to Newsweek, ale oczywiście dla mnie to jest dobry wskaźnik, że, że to jest szczyt rynku. No i co ciekawe, w momencie, kiedy Peter Schiffu swojemu synowi polecał, że jego syn kupił bitcoina, a ten, a tam gówno, tu trzydziesto-siedemdziesięcioletni analityk rynku, co ten syn zrobił? Syn zarobił, a Peter Schiffu dalej się kręci jak gówno w przerębli. Przechodzimy sobie dalej. Ostatni news dzisiejszego dnia. Polkastarter uruchomi zabezpieczenia Polka Cover DeFi, a także I D O, czyli to Initial D E X Offering, tak o tym mówił Kamil, o ile dobrze pamiętam. Zdecentralizowana giełda zbudowana o, o, w oparciu o sieć Polkadot wprowadza własne produkty ubezpieczeniowe i wstępną ofertę D E X-a, słuchajcie. Polkastarter reklamuje się jako rywalizujący z Ethereum Uniswap, zautomatyzowany e, ten animator, czyli Market Maker i platforma do D A P-ów został uruchomiony piętnastego grudnia. W celu umożliwienia projektom pozyskania kapitału z sieci Polkadot. No, to jest bardzo fajna informacja. Ubezpieczenia na DeFi. Zobaczymy, nie są to jakieś zgniłe kosze. Dobra, słuchajcie, newsów na tyle, ale zanim przejdziemy do podsumowania, to możemy zamknąć, to możemy zamknąć. Mam dla Was trzy rzeczy. Pierwsza rzecz. Dzisiaj na stronie Kryptonarodu oczywiście jest konkurs świąteczny. E, chciałbym Wam powiedzieć, że oczywiście są zwycięzcy. Te nagrody pocieszenia zostały już rozlosowane w odcinku Status Report. Proszę obejrzeć i zgłosić się do mnie po odbiór. Teraz tak, tu się pojawiły przydatne strony. Przydatne strony, sekcja, tu uwaga, zanim zaczniesz, przeczytajcie, oczywiście są giełdy kryptowalut i portfele kryptowalut, e, narzędzia do DeFi, analiza na rynku i śledzenie stron. Nie wiem, czemu tu taki tu większy odstęp, a tu taki mały, e, a także inne przydatne na-, strony i narzędzia. Słuchajcie, powrzucałem Wam tu mnóstwo linków różnych, e, także powiem szczerze, jeżeli macie jakieś sugestie, to oczywiście proszę o maila. Te linki są linkami referencyjnymi. Oczywiście z czegoś tą stronę trzeba utrzymywać. Ja liczę na to. Na razie jeszcze to, jak to się mówi, utrzymuje się z to moich środków własnych, ale ruch jest coraz większy. Z czasem, żeby to dobrze chodziło, trzeba będzie coraz większą moc tam zakupywać i to jednak kosztuje w skali roku. Wiadomo, pierwszy rok to jest zawsze promocja. Na razie mamy około trzydziestu tysięcy odwiedzin, ale spokojnie będzie lepiej, tak? Tu macie oczywiście portfele sprzętowe. Ja być może podepnę tu jeszcze wideo z testami, także zobaczymy. Kolejną rzeczą będzie oczywiście słownik pojęć. Tamte wszystkie pojęcia, bo czasami nie wiecie, o co chodzi i tak dalej. Dodamy słownik pojęć, no i zobaczymy. Teraz tak, druga sprawa, którą chciałem przypomnieć, to jest oczywiście, ja to odświeżę, zobaczymy, czy coś się podzie-, oczywiście, wspieracie czterdzieści osób, wsparły już zbiórkę, słuchajcie, brakuje niecałe tysiąc złotych, sześćdziesiąt sześć procent mamy, niecałe tysiąc złotych do zbiórki. Zbiórka jest na szkołę imienia, imienia Zygmunta Augusta w Wasilkowie, to nie jest Wasilków. Po prostu Kamil i Feniks, dzisiaj dziękuję Wam za wsparcie, ale po prostu jesteście Jesteście po prostu bardziej podlascy od Podlasia, bo to wa- Wasilków. <laughs> Slediki, nie? Nie no, super, bardzo mi się podobał. Dziękuję Kamil, dziękuję Feniks za wsparcie, za informacje. Proszę też innych twórków, tfu, tfu, yy, twórców Kryptonarodu o informacje odnośnie zbiórki. Chodzi oczywiście o szkołę w Wasilkowie. Słuchajcie, jest to szkoła, z którą ja współpracuję, którą wspieram. Dzieciaki z tej szkoły bardzo mocno się postarały, wygrały tablicę multimedialną. I teraz oczywiście chcą zrobić, tam nie ma żaluzji, w ogóle nawet nie ma w tej świetlicy, akurat ta świetlica to jest, ee, to jest od tyłu szkoły, ona jest z tamtej strony, bo to jest sala gimnastyczna, to jest od, od tamtej strony. No widzicie, jak szkoła wygląda, słuchajcie, wiecie, rząd woli podatki i socjalizm, a nie wspierać edukację, a tak naprawdę takie będą Rzeczy Pospolite, jak i jej młodzieży chowanie. No i tym przejdziemy sobie do tego, czego po prostu, czego żeście jeszcze tego nie widzieli, ja to zatrzymam i ja wam to puszczę, bo słuchajcie, to jest po prostu hit dzisiejszego dnia. W życiu nie słyszałem większej po prostu bzdury. Wysłuchajcie tego. O, światło włączę.
We ask it in the name of the monotheistic God, Brahma, and God known by many names, by many different faiths. A man and a woman.
Nie wiem, czy wyłapaliście. A man and a woman. Nie wiem, kim jest ten pan, bo jest za, zakowidowany. Ja przejdę sobie do podsumowania, ale jak słyszę a woman, powiem wam szczerze, ja nie wiem, czy ten pan wie o tym, że słowo amen, czyli słowo amen w języku polskim, nie pochodzi od słowa man, czyli mężczyzna, tylko niech tak się stanie, niech tak będzie. To znaczy słowo amen. Po prostu ptrz, można zrobić tak, jak to było z tym, z tym Mentzenem X D? <laughs> Dobra, jesteśmy w podsumowaniu. Słuchajcie, dzisiaj się ukazał Status Report. Jeżeli ktoś nie oglądał, zachęcam do obejrzenia. Cóż mogę jeszcze powiedzieć? Wczoraj oczywiście była kryptowalutowa niedziela z Majkiem. Kolejny odcinek, ja już gubię rachubę, sto czterdziesty drugi chyba. Gościem najpierw wpadł Kamil z Encyklopedii Kryptowalut, później był bardzo zły moderator Rafał Kiełbus, a później pojawił się Sylwester Suszek. Fajna była rozmowa, pogadaliśmy sobie o BitBayu, znowu było was ponad tysiąc osób, bardzo mi się to podobało. Fajne zasięgi są, słuchajcie, także dzięki za to, że jesteście. Oczywiście przy okazji łapa w górę, jeżeli podoba się wam moja robota. Na razie chwilowo wstrzymuję się z konkursami, ale postaram się nadrobić tutaj, e, do, nadrobić tutaj kwestie różnych rzeczy, przede wszystkim film o Lisku. Wiem, że wielu z Was nie wierzy w tego Liska, no to nie wierzcie, no to, no, no to nie wierzcie, to nie jest kwestia wiary. Podejście do kryptowalut nie powinno, nie powinno być kwestią wiary, tylko patrzenia na rynek. Wiadomo, że dużo osób weszło w bardzo wysoko, no i później jest ból.
Cóż mogę jeszcze powiedzieć? Zasadniczo teraz stronę Kryptonarodu rozwijam, tak jak mówię, chcę w plener wyskoczyć, to zresztą wszystko w status reporcie, najbliższe plany moje są. Jutro powinien się ukazać film o C R D T, dodatkowo ten konkurs, o którym mówiłem. C R D T możecie sobie przy okazji dodać do z Crypto Daily, e, token e, możecie dodać sobie do MetaMaska, do MyEther Wallet. Także ja to sobie teraz obserwuję na spokojnie. E, tak jak pokazał się też wcześniej film e, odnośnie, odnośnie dwadzieścia jeden kryptowalut, które warto obserwować w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Słuchajcie, niektórzy tego nie zrozumieli, tak? Każdy powinien mieć taką listę swoją. Każdy powinien sobie, ono nie musi mieć dwudziestu jeden kryptowalut, ja to po prostu dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, nie? To mogą być trzy, to mogą być dwie, to może być pięć, to może być dziesięć, może być siedemset trzydzieści sześć tysięcy. Nie ma znaczenia. Ale jeżeli ktoś tam do mnie jakieś mądrości wypisuje, to wiesz co, smutny korniszon i po temacie. No, tyle właściwie. Wpadajcie do Kryptonarodu, do twórców, wpadajcie na naszego Telegrama, na naszego Discorda, wpadnijcie na mojego Twittera, na mojego Instagrama, na Facebooka, na równo mojego stronę Mike Satoshi Brand, to jest moja strona, jak i grupę Kryptonaród na Facebooku. A ja już się z wami żegnam. Dziękuję oczywiście za to, za oglądanie, szczególnie na decentralach. Dziękuję za oglądanie na premierze i ogólnie dziękuję wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę i słuchajcie, jeżeli wam się nie wyświetlają powiadomienia, a macie subskrypcję, bo zakładam, że macie, jak nie macie, to bardzo źle, to, to trzeba wyłączyć subskrypcję i włączyć jeszcze raz. Taką poradę podpowiedział mi Michu z kanału Miłośnicy Czterech Kółek, także z mojej strony to tyle. Pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.